Yo, siemanko, z tej strony Jasiek i dzisiaj ze mną jest właściciel tego serwera. Może się przywitać. Dzisiaj, zro... dzisiaj zrobimy wielką walkę, tak jak Piotrek na... z innymi youtuberami. Prawda? Dostaliśmy tak, dziesięć zwykłych, dziesięć epickich, pięć legendarnych i piętnaście kowbojskich. Jest akurat teraz nowy event kowbojski na strefie bez elit, gdzie można zrobić najsilniejsze chyba prawie eventówki. Możesz to przyznać, prawda? No. Ja myślę, że możemy zacząć od zwykłej. No, ale brzydka animacja, nie no. A, a mi nie. No i... No ja też zwykłe. No. O nie, nie. Co jest? No. Nie. Dobra. To na koniec ty otworzysz. Teraz epickie. Mhm, dobra. Dobra. Nie wiem, czy oddało, czy nie. Nie wiem, czy oddało. Żadnego miecza. Żadnego miecza. A ty. Dobra. Jestem ciekawy, co tobie trafi. Jakbym drapnął. Teraz... To... To jest taki lód z tego, jakby co. Dobra. Tak. Lasso jest! No mnie... Jest! Mam! Lasso. Lasso. I miecz osiemnaście. Dobra. O. Oddało, oddało. A ja sześć. Ja sobie przeskipię. A miecz szesnaście. Aj. O. Klata, albo że mam le... miecz siedemnaście.
Dobra, nie, zaraz y, kosz i sobie wyrzucę tą resztę i to. Dobra, jak ty dra... Nie, proszę, żeby nie mieć dziewiętnaście, proszę nie. Ja nie mam szans już, ja wiem, że nie mam szans. Dobra. Teraz na najle- drugie najlepsze chyba skrzynki albo najlepsze. Buty. A ja szybkie. O, siekierka! Jest, jest. Dobra. Dobra. A, a ja już... Ja wszystkie przeskipowałem. A co... A możesz powiedzieć, co robi lasso dla moich widzów? No. No. Ja. Dobra, teraz... Yy, ja, so, ja sobie to tutaj schowam. Jak widać, ja mam trochę, no więcej kasy, więc mi nie dawaj. O nie, aż za dużo totemów. Gdzieś bardzo dużo totemów. A ja nie wiem, bo ja chyba lepiej. Jeszcze kodłeby. O. Oczywiście, że rózga. Oczy... Oczywiście wszystkie itemy po walce zostaną usunięte.
Polecam to... O, ja chyba nawet wiem, co to. Herbat. A, no to jest bardzo O P. Dobra. Aj, bo ja jeszcze litry sobie nie wziąłem. A ja mam. Dobra, teraz co? Ja jestem. Ja jestem. Tak. Ale laguje cię. Bro. I poczekaj. Poczekaj chwilę. To dla ciebie... Dobra. Dobra, lecimy. Chyba. No. A to ten, choć jeszcze... No ten. Jeszcze tutaj polecimy tam. Tak, a w tym czasie możecie zostawić lajka i suba i w komentarzach możecie napisać, czy wam się podobało. Dobra. To ja jeszcze sobie tu do, to dokupię. Dobra. No, no. Dobra. Randeczka to jest coś takiego, że jest, to jest jak taka, jakby to powiedzieć, yy, koza, ty... No. Trzy, cztery, oj, oj. Dobra. No, już, poczekaj. Oj. Oj. Nie, nie musisz.
Bra! Jakby to powiedzieć, nie jestem dobry w P V P. No i nigdy nie będę. No. Nie zabiję się już to. To nie jest kocia obraża. To jest lasso. O, że nie można się... A na przykład... A ja jeszcze pokażę rózgę tą. Ona nie jest do zobaczenia. Patrzcie. Uderzam on. I jeszcze siekiereczkę. Siekiereczkę daj. No i w ogóle... No ja niestety... No. I się nie da... No. Zapraszam. Mam nadzieję, że wejdziecie tutaj na, na ten serwer, bo będzie warto. Możecie, może nawet dołączycie do naszego klanu. A my jesteśmy top jeden klanem. No bardzo dominujemy. Więc widzimy się na serwerze.